Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla wodnika pod tytułem Co idzie w miłości? Lipiec, sierpień, wrzesień. Proszę pamiętać, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Oczywiście nie pokażę, nie pokażę tutaj wszystkich wydarzeń, jakie mogą być, tylko po prostu może coś takiego najważniejszego, coś najbardziej istotnego, co warto wiedzieć. A więc wodnik. Wodnik. Co dla wodnika w miesiącu lipiec? W, y, pod tytułem Co idzie w miłości, czyli takie coś. Lipiec. Co w lipcu? Paź kielichów. Co w sierpniu? Diabeł. Hmm. A co we wrześniu? Paź mieczy. No więc w lipcu wodnik będzie połączony ze swoim serduszkiem, ze swoimi emocjami, uczuciami, będzie odczuwał tak intensywnie coś takiego miłego. No nie wiadomo, co to będzie, ale po prostu coś tu będzie się działo w tych emocjach. Może się wodnik zakocha. W sierpniu tu już jest diabeł, tu mamy coś toksycznego, jakieś toksyczne energie, może toksyczne zależności. No, zobaczymy, co to będzie. A we wrześniu paź mieczy, czyli tu będzie jakby powrót do racjonalnego myślenia. Może jakaś informacja tutaj ci się objawi ważna. Może ty po prostu zmienisz myślenie, inaczej będziesz myślał. Może ty będziesz się z kim kontaktował, komunikował, rozmawiał, dużo przesyłał informacje. Nie wiemy, co się tu będzie działo. Zobaczymy, dołóżmy karty tutaj na lipiec. Co idzie w miłości w lipcu dla wodników? Rycerz kielichów, dziesięć buław. I hmm, no ciekawe, te karty tak właśnie pokazują. A, czyli tak prawdopodobnie wodnik się zakocha. No ale ponieważ wodnik jest taki mentalny, to to uczucie go na pewno, na pewno ta emocja go obciąży, przeciąży. Bo wodnik raczej Z tymi emocjami to może nie jest tak bardzo za pan brat. A tu trzeba być takim miłym, takim ciepłym, delikatnym, takim kochającym, takim czułym. No po prostu trzeba pokazać tą słodkość swoją. No ale wodnik jest poważny. Wodnik nie, nie pokazuje swojej takiej czułej strony po prostu. Raczej tą czułą, emocjonalną stronę e, ukrywa. Więc tutaj pojawi się ktoś bardzo romantyczny. Taki to może być ktoś spod znaku ryb, może skorpiona, może raka. Ktoś romantyczny, taki, który ma takie te porywy serca go unoszą w ogóle, yy, bo on się szybko zakochuje, on tak kocha na zabój, on jest taki romantyczny, on jest taki Romeo, może śpiewać pod twoim balkonem, może ci kwiaty przynosić, może prawić czułe słówka. Po prostu taki słodziak, że naprawdę ktoś bardzo słodki, bardzo romantyczny, może ci będzie śpiewał piosenki i układał wiersze dla ciebie. No i oczywiście ty tak z zaciekawieniem no, popatrzysz na niego, e, tak trochę czule bardziej, ale może nie do końca. No, ten wodnik nie jest gotowy na takie emocje, na taką głębię, na takie otwarcie się emocjonalne. Więc wodnik to go zaraz jakby przeciąży, obciąży, za trudne to się zrobi, za ciężkie, za dużo trzeba się odkryć. I tutaj jak ten poryw serca się pojawił, ten kawaler tutaj jest, cały taki romantyczny, taki naprawdę boski, taki na, w ekstazie miłosnej, tak może się zrazić tym twoim podejściem. Nie wiem, bo tu naprawdę ta, te emocje cię bardzo przeciążą i obciążą i po prostu i relacja się skończy. No tak wygląda, że się skończy, będzie koniec. No ale zobaczmy, co tu tak zaważy, że to będzie koniec tej relacji słodkiej, miłej, romantycznej. Dlaczego? Co tu się może zadziać, że to się może skończyć? Królowa kielichów? Hmm.
No być może, że bardzo ciężko ci się połączyć z tą energią królowej kielichów, kobiety, energią kobiety, która obdarza miłością. Jeszcze prawdopodobnie nie taka energia e, po prostu nie współgra z tobą, nie jesteś gotowa na to, ale może być jeszcze coś takiego, że może jesteś, ale twoje serce jest skierowane do kogoś innego. Może masz na oku kogoś innego. Też tak może być, że ten mężczyzna taki słodki, on po prostu cię trochę wprowadzi w takie zakłopotanie. Może być, że jednak tak ci trochę serce do niego zabije, ale zakończy się ta relacja. On w jakiś sposób, nie wiem, przeciąży cię. Ta jego za bardzo będzie romantyczny, no to podejście może ci się jego nie podobać, ale może być też, że ty w tej królowej kielichów może masz uczucia, ale do kogoś innego. Też tak może być. Tak prawdopodobnie, bo zobaczmy, bo tutaj mamy diabła i co nam się tutaj pokaże? Tak więc ty w lipcu zakończysz tą relację z tym romantycznym, młodym mężczyzną. Go po prostu olejesz, że tak powiem. I co tu mamy w sierpniu? Cztery monety, siedem kielichów i dziewięć buław. Bo może być, że ty wzdychasz zupełnie do kogoś innego i przylegasz tą swoją energią do kogoś innego, ale do, do ten, do kogo wzdychasz, to jest, to tworzy toksyczną zależność, toksyczną relację, iluzję tworzy, a ty już naprawdę się dość sporo, um, ty sobie jeszcze dołożysz tych takich ciężkich emocji, ciężkich doświadczeń związanych właśnie z tą toksyczną relacją. Ty prawdopodobnie tu do kogoś wzdychasz, kogoś masz na oku już od jakiegoś czasu, już w lipcu, już może wcześniej, bo tu w sierpniu już masz dziewięć buław, to ty już niezłe przeboje masz co do tej właśnie relacji z kimś prawdopodobnie, co tworzy toksyczną relację. Ale dlaczego to jest toksyczna relacja? Dlaczego?
To jest iluzja. Tutaj po prostu trzymasz się jakichś zamków na piasku, jakieś masz wyobrażenia i trzymasz się bardzo mocno tych wyobrażeń, ale to niesie dla ciebie wielkie zmęczenie, wyczerpanie. No i to nie jest dobre. Co to jest? Dlaczego mamy tu diabła? Sześć monet. Bo może być, że ty podkochujesz się w kimś, ale ten ktoś nie daje ci tego, co jakby należy ci się z racji tego wkładu miłosnego, który ty dajesz. Bo on może nie może ci dać z jakiegoś względu, albo nie jest, nie jest, nie kocha cię po prostu, albo nie wiadomo, może jest z kimś innym. I ty nie masz zwrotu z tej relacji, ale ty po prostu całą sobą do tej relacji przylegasz. Więc myślę, że od jakiegoś czasu, to już wcześniej się dzieje, więc dlatego ty odrzuciłaś tego romantycznego człowieka. Więc po prostu zobacz w sierpniu, niech ci się ta lampeczka zapali, do kogo ty tak mocno przylegasz, co jest iluzją. No i dobrze. I może być, że we wrześniu wreszcie wraca common sense, zdrowy rozsądek. <laughs> No ale zobaczmy, co się tu dzieje we wrześniu. No, trąbka, as buław i sześć buław. Hmm, no trudno powiedzieć, co się dzieje, bo, bo ty po prostu, no coś tu ci wychodzi na pewno w tych sprawach miłosnych, coś ci się udaje, bo na koniec września możesz odtrąbić sukces, co już na początku września już ten sukces się lekko odtrąbia, czyli coś tu dobrze idzie, nie wiadomo co, ale, ale jakby wychodzisz z tego diabła, z tej toksycznej energii, albo, ale też może, no też nie do końca wiadomo, czy ty sto procent wychodzisz, bo może być, że jest tu jakaś komunikacja, bo może ten, ta osoba tutaj toksyczna, bo z jakiegoś powodu, może się za, zaczyna z tobą kontaktować, robi jakieś nowe działanie w stosunku do ciebie, ty tu widzisz, że sytuacja się poprawia, że nagle jakby łapiesz wiatr w żagle, coś tu się zaczyna nowego dziać, zadziewać, no i na koniec września, no po prostu sukces. No ale ja nie wiem, jakiego rodzaju sukces. Naprawdę czujesz się świetnie, czujesz, że dostałaś to, czy dostałeś, na czym ci bardzo zależało. No po prostu na tym, na tym dostaniesz to, to się zadzieje, na czym ci bardzo zależało. To może być w wyniku jakiejś informacji, komunikacji, nowego działania i coś tutaj po prostu się posuwa naprzód. No ale ja nie wiem, co tu się posunie naprzód. Jakaś sytuacja posunie się naprzód w lepszym kierunku. Ktoś tutaj podejmie nowe działanie. Eee, cóż się tu może zadziać? Co tu takim będzie sukcesem? Trudno, trudno, bo te karty no, nie pokazują po prostu tak. Pięć kielichów. No ty prawdopodobnie wyjdziesz z jakiejś, z jakiejś sytuacji takiej, poczucia jakiejś utraty emocjonalnej, straty emocjonalnej, bo siedziałaś, nie wiem, tu może w sierpniu, w takim może poczuciu żalu, że straciłaś coś, co było dla ciebie ważne emocjonalnie i to prawdopodobnie już ta sytuacja ulegnie tu zmianie, ty po prostu wyjdziesz z tej energii, ty po prostu coś tutaj we wrześniu dostaniesz, coś konkretnego, pozytywnego, co cię bardzo uskrzydli i odtrąbiasz, odtrąbiasz sukces na całej linii. No coś takiego tu będzie. Także nie będzie już tego, że będziesz się tam gdzieś po kątach popłakiwać, smucić się, ta energia mija, bo, bo ktoś tu wychodzi z jakimś nowym działaniem i twoja sytuacja miłosna się diametralnie zmienia i poprawia. Ale ja nie wiem, czy to ma związek z sierpniem tutaj, trudno powiedzieć. W każdym razie już nie płaczesz po kątach, nie smucisz się, po prostu cieszysz się bardzo i coś ci się naprawdę bardzo udaje tutaj. No, taka energia. A co konkretnie, to już ty po prostu zobaczysz. A, rada. Rada jeszcze tutaj dla wodniczków kochanych. Jaka tu jest rada dla wodnika na te potyczki miłosno-romantyczne? Dziewięć kielichów. Co by się nie działo, to po prostu zachowaj dobry humor, bo koniec końcem wszystko się dobrze skończy. Ty po prostu będziesz zadowolony, zadowolona, szczęśliwa, syta. I myślę, że tej, mimo wszystko tej miłości, tego zadowolenia emocjonalnego na koniec końcem nie powinno ci zabraknąć. W każdym razie staraj się zachować świetny humor, nie wpadaj w żaden pesymizm. Po prostu wszystko świetnie idzie, żyj chwilą. O, i po prostu jak coś fajnego się zdarzy w twoim życiu, w tych miesiącach, to korzystaj z tego, doświadczaj tego, ciesz się tym, ciesz się po prostu każdą chwilą, miłą chwilą, jaka w twoim życiu się pojawi tutaj. Obojętnie, Co się zdarzy, coś fajnego, miłego tutaj w tym życiu miłosnym, po prostu to bierz, bądź za to wdzięczny, wdzięczna i ciesz się i spełniaj swoje marzenia. No po prostu karty mówią, że mimo wszystko, co by się nie działo, zachowaj optymizm, radość, poczucie humoru i po prostu, no co jeszcze? No, przynajmniej, <laughs> co jeszcze? No, e, no jakby coś, to napij się lampki, lampkę wina i popraw sobie humor. I taki jest rozkład dla wodników. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa, pa.